Masz spółkę i myślisz, że masz dostęp do KSeF? No to najprawdopodobniej nie masz. Bez jednego druku spółka nie ma żadnego dostępu do KSeF-u. Tym drukiem jest ZAW-FA, zawiadomienie o nadaniu uprawnień KSeF. Dlaczego to takie ważne? Bo spółka to osoba prawna. Nie ma profilu zaufanego, więc nie może zalogować się do KSeF. No, wyjątkiem jest taka sytuacja, kiedy spółka ma pieczęć, ale to rzadka sytuacja. Ktoś z zarządu więc musi reprezentować tą spółkę i właśnie przez ZAW-FA nadaje sobie lub księgowemu dostęp. Bez tego nie wystawisz faktury, nie odbierzesz faktury, nie zobaczysz nic w KSeF. I teraz kluczowa informacja. ZAW-FA składamy tylko papierowo, w urzędzie skarbowym właściwym dla siedziby spółki. Nie przez e-Urząd Skarbowy, nie przez ePUAP, tylko papierowo. Więc jeśli masz spółkę, zacznij od ZAW-FA. Życzę Ci miłego dnia. Pozdrawiam.